No dawaj, Wilku.
Magda Wilk?
Bartek Musiał, witamy w kolejnym odcinku wroooom TV. Dzisiaj, jak zauważycie, trochę inaczej. Sprawdzamy możliwości naszego operatora.
Dobrze, ja nim nie jestem.
Słuchaj, oglądałaś WRC w weekend?
Oglądałam bardziej na Facebooku i sobie, że tak powiem, śledziłam wyniki po prostu, tak.
Czyli śledziłaś wyniki po prostu. Szkoda ci było Roberta Kubicy?
Wiesz co, zawsze mi jest szkoda polskich zawodników, jeżeli nie dojeżdżają po prostu do mety. Aczkolwiek wynikami w ciągu tych dwóch dni na pewno się zdecydowanie bronił.
Czwarte miejsce, był na czwartym miejscu w momencie tego feralnego wypadnięcia z rajdu.
Tak.
Jak widziałaś ten filmik z momentu wypadnięcia, to jakiś wielki problem? Jak to wygląda w ogóle z twojej perspektywy? No bo też tam trochę jeździłaś takimi samochodami.
Oj, takimi <laughs> samochodami to zdecydowanie tutaj, że tak powiem, aż nadto powiedziane. No, tak jak powiedział, tak, niedogrzane opony, zdarza się. Myślę, że ten rok jest rokiem, kiedy muszę sobie to wszystko przetestować, może sobie posprawdzać.
Mhm.
No i co, no zdarza się, tak?
Po raz kolejny słyszę takie zdanie. To jest rok testowy Roberta Kubicy, aczkolwiek wielu już się denerwuje. Przykład tego, co powiedział inny znany kierowca, który jeszcze rok temu jeździł w WRC, no to pokazuje, że robi się takie nasze polskie piekiełko małe trochę.
Wiesz co, zawsze będzie się robiło piekiełko, tak? I zawsze wszyscy będą komentować, jedni pozytywnie, jedni negatywnie. A ja mam trochę taki bardziej personalny stosunek, może przez to, że jakby sama startowałam, to się zdarza, tak?
Mhm.
Chociaż mówię, to są zupełnie, że tak powiem, różne dziedziny.
No dobrze, ale taka sytuacja, że w momencie jak wypadli, to Robert od razu powiedział do Maćka przepraszam.
Czegokolwiek by nie powiedział, byłoby to i tak skomentowane na niego niekorzyść przez inne osoby, stąd ja bym aż tak bardzo, że tak powiem, nie przykuwała uwagi, czy powiedział przepraszam, czy powiedział sorry, czy powiedział, no, zdarzyło się.
Mhm. Dobrze. Wygrał Jari Matti Latvala, Sebastian Ogier miał pecha, samochód mu w pewnym momencie stanął, jechał 50 km na godzinę. Kto w takim razie będzie mistrzem świata w tym roku? Mamy do wyboru trzech zawodników cały czas. Andreas Mikkelsen chyba najmniejsze szanse, Sebastian Ogier i Jari Matti Latvala. Doświadczenie Ogier czy jednak Finn?
Fin. Stawiam na Fina.
No dobrze, to według Magdy zdobędzie Jari Matti Latvala, a co działo się w rajdzie Francji? Zobaczcie. To był ostatni odcinek specjalny Rajdu Francji. Podczas jego trwania Robertowi Kubicy udało się wygrać jeden OS i być w czołówce pozostałych. Niestety jeden poważny błąd wystarczył, by nie dojechać do mety na najlepszym w historii startów Polaków w WRC czwartym miejscu. Wygrał Jari Matti Latvala i to był pierwszy wygrany asfaltowy rajd w karierze Fina. Dzięki temu zwycięstwu cały czas ma on szansę na mistrzowski tytuł. Drugie miejsce zajął Andreas Mikkelsen, trzecie Chris Meeke. Po awarii Volkswagena planem minimum mistrza świata Sebastiana Ogiera było wygranie Power Stage'a i tego dokonał. Na dwie rundy przed końcem sezonu Ogier ma 27 punktów przewagi nad Latvalą. Trzeci Andreas Mikkelsen ma już 74 punkty straty i walczyć może jedynie o drugie miejsce. Kolejna runda WRC odbędzie się w Katalonii, podczas jedynego w kalendarzu rajdu, w którym spotkać będzie można nawierzchnię każdego typu.
W Tomaszowie Mazowieckim po raz trzeci odbyło się nocne Grand Prix o Puchar Prezydenta Miasta. Na liście startowej znalazło się łącznie 37 kierowców. Zawodnicy pokonywali trzy pętle. Pierwszy odcinek rozegrano jeszcze przy promieniach zachodzącego słońca na tomaszowskich błoniach przy rzece Pilicy. Kolejne dwa po zmroku. Zawody wygrał Piotr Broncher w Mitsubishi Lancer Evo 8. Drugi czas osiągnął Adrian Wichłacz również w Mitsubishi Lancer Evo, tyle że w wersji 5. Trzecie miejsce zajął ubiegłoroczny zwycięzca tych zawodów Piotr Połeć w Hondzie Civic Type R. Robert Kubica i polscy kibice mieli swój dramat, ale chyba zdecydowanie większy dramat przeżywa cały świat motorsportu po tym, co wydarzyło się na torze Suzuka podczas Grand Prix Formuły 1. No, wypadek Bianchiego wyglądał dramatycznie.
Widziałam. Widziałam.
Najpierw to nikt nie widział, bo FIA nie chciała w ogóle tego pokazać, tego filmu, pomimo tego, że miała go nagrane. W końcu wyciekł do internetu nagranie któregoś z kibiców, jak to wyglądało. Żadnych szans nie miał kierowca.
Wyglądał dramatycznie, był zresztą dramatyczny. Widziałam filmik, jak do tego zdarzenia doszło. No, szczęście w nieszczęściu, że nadal żyje, tak?
Mhm.
Więc nie pozostaje nam nic, jak trzymać kciuki za to, żeby...
Nie będziemy mówić o tym, jakie są rokowania lekarzy, bo to brzmi zbyt dramatycznie. I cała sytuacja, która miała miejsce przed tym wypadkiem, czyli ogłoszenie, że Sebastian Vettel odchodzi z Red Bulla po tylu latach sukcesów, jakby przyćmiła to wszystko, a jednak to jest wielkie wydarzenie.
No jest wielkie wydarzenie, ale tak naprawdę nikt się nie skupia teraz na tym, kto zmienia jakie barwy, na tym, że Hamilton wygrał Grand Prix Japonii, tylko tak naprawdę wszyscy skupiają się na tym, żeby Bianchi po prostu wyszedł z tego.
Sam wyścig na torze Suzuka rozpoczął się za samochodem bezpieczeństwa w gęstym deszczu. Ostatecznie na przesychającym torze poradził sobie najlepiej Lewis Hamilton, który wyprzedził Nico Rosberga i Sebastiana Vettela. Ale wyścig zakończył się przedwcześnie, bo na 47. okrążeniu po fatalnym wypadku Bianchiego. W klasyfikacji generalnej Hamilton ma 10 punktów przewagi nad Rosbergiem. Citroen dostał zadyszki? Patrząc z boku na rywalizację WTCC, można by tak pomyśleć, ale chyba nie jest tak do końca, choć kierowcy francuskiego zespołu mieli w Chinach kłopoty z wygraniem. Pierwszy wyścig w kraju środka wygrał Tom Chilton w Chevrolecie, a tuż za nim finiszowali Müller i Lopez w Citroenach. Drugi wyścig to niespodziewane, ale zasłużone zwycięstwo Roba Huffa w Ładzie, który po odwróceniu kolejności startu wykorzystał swoją pozycję. Drugi Tom Coronel, a trzeci Sebastien Loeb. Pomimo że cały weekend jako pierwszy w sezonie 2014 upłynął bez zwycięstwa zespołu Citroën Total, francuska ekipa uważa pierwszą z dwóch chińskich rund WTCC za udaną. Ze względu na zdobyte punkty jest już pewne, że dalsza walka o tytuł rozegra się między trójką jej kierowców, to jest między Lopezem, Müllerem i Sebastianem Loebem. Kolejny wyścig w Szanghaju.
Było o Formule 1, było o WRC.
Było. Odhaczone.
Tak jest. WTCC też wspomnieliśmy i zawsze mi się pojawia, nasuwa mi się pytanie, jak mówimy o WTCC. Dlaczego ich nie ma w naszym kraju?
A jak Ci się wydaje? Myślisz, że mamy <laughs> miejsce do tego, żeby ściągnąć ten cały wyścigowy cyrk tutaj?
Możemy było zrobić tor uliczny gdzieś, prawda?
No, można by było, oczywiście wszystko można by było.
Chociaż stan dróg na to nie pozwala.
No.
No dobrze, ale to, że nie ma u nas torów wyścigowych, to o tym mówi się od lat. Walczymy o to, żeby pojawił się nowy, wspaniały tor w Gdańsku. Walczą o to inwestorzy, zobaczymy, jak to wyjdzie, ale czy to, że nie ma u nas torów, oznacza, że u nas w kraju nic się nie dzieje w sporcie motorowym?
Wiesz, co dzieje się, to znaczy zależy na jakim poziomie, tak? No, są wyścigowe samochodowe Mistrzostwa Polski, są rajdowe samochodowe Mistrzostwa Polski, są wyścigi górskie też bardzo widowiskowe, są imprezy typu drift, jak ja to mówię, więc tak naprawdę dzieje się na tym najwyższym poziomie, ale myślę, że na uwagę zasługują też te imprezy troszeczkę niszowe.
Wyścigi górskie bardzo widowiskowe, zresztą o nich za chwilę powiemy. No właśnie, typu, nie wiem, kjs-y, których jest mnóstwo w każdy weekend, super sprinty, dokładnie.
Znaczy może nie tyle, że niszowe, tyle co amatorskie bardziej. KJS-y, super sprinty, popularki.
Czyli zamykamy temat tego, że u nas w kraju nic się nie dzieje, jeżeli chodzi o motorsport.
Dzieje się, tylko zarówno na tym poziomie, że tak powiem, troszeczkę wyższym, jak i na niższym. Na pewno chcielibyśmy się skupić na tym poziomie, że tak powiem, też bardziej amatorskim.
Po raz pierwszy zawodnicy ścigający się w górskich samochodowych mistrzostwach Polski rywalizowali w wyścigu górskim Magura Małastowska. Rywalizację wygrał Waldemar Kluza przed Marcinem Słobodzianem i Tomaszem Myszkierem, który pierwszy raz w tym sezonie zakończył zawody w pierwszej trójce. Tuż za podium dojechał Piotr Ostrowski, a piąty był Marcin Gładysz. To były ostatnie w tym sezonie zawody. Mistrzem Polski został Dubaj, drugi Waldemar Kluza, a Marcin Gładysz zakończył tegoroczną rywalizację na trzecim miejscu podium. Na terenie gminy Gniewino, to jest w województwie pomorskim, odbył się rajdowy weekend. Organizatorem imprezy w całości poświęconej kierowcom amatorom był Automobil Klub Morski z Gdyni, a na starcie stanęło prawie 70 aut. W sobotę, niejako na rozgrzewkę, zawodnicy przejechali pierwszy w historii regionu amatorski wyścig górski, pierwszą gniewińską górkę. Najszybszy okazał się Waldemar Dziedzic, kierowca BMW E36 M3 z łącznym czasem dwóch przejazdów 142 sekundy 49 setnych. Ponad 10 sekund za nim uplasował się najszybszy w klasie czwartej Robert Bartela w Volkswagenie Golfie. Podium za kierownicą Forda Sierry uzupełnił Sławomir Purzycki. W sobotę i niedzielę zawodnicy ścigali się w ramach siódmego rajdu żarnowieckiego. Tutaj już lista startowa opiewała na 53 pozycje. Wygrał tę rywalizację również Waldemar Dziedzic, na którego prawym fotelu zasiadł Marcin Boszkiewicz. 4,5 sekundy za załogą BMW uplasował się Tomasz Sęk i Karol Mamza w Hondzie Civic. Podium ze stratą 10 sekund do lidera uzupełnił Radosław Suchocki i Grażyna Kaldarczyk w Seacie Ibiza.
Na rajdowych trasach Walimia odbyła się ostatnia w tym roku runda mistrzostw MKWO, czyli mistrza kierownicy walimskiej okolicy. To zarazem był również trzeci memoriał Janusza Kuliga i przyciągnął ekipy rajdowe z całego Dolnego Śląska, ale nie tylko. Prawie 100 zawodników rywalizowało na trasie, która liczyła niecałe 2,5 km. Najlepszy czas uzyskał Artur Sankowski w BMW M3, drugi był Mikołaj Wojtas, a trzeci Krzysztof Chorąży. Jaki jest twój stosunek do dwóch kółek?
Pozytywny. Rozmawiamy, rozumiem, o motocyklach, tak?
Tak, nie jeżdżeniu samochodem bokiem na dwóch kółkach, tylko na motocyklu.
Okej. <laughs>
Prawo jazdy masz?
Mam prawo jazdy, chociaż nie ukrywam, że mało jeździłam na motocyklu, ale tylko z tego względu, że póki co tylko budżetowo 4 kółka w moim zasięgu.
Dobrze. Gymkhana, na takich zawodach byliśmy ostatnio, pokazywaliśmy na naszym kanale.
Mhm.
A co wiesz o żużlu?
Co wiem? Trochę więcej.
<laughs> Niż o Gymkhanie.
<laughs> Trochę więcej niż o Gymkhanie.
Dobrze, też dwa kółka. Wiesz na przykład, że Mistrzostwo Polski właśnie zostało zdobyte przez kogo?
Stal Gorzów.
O brawo, Stal Gorzów w finale pokonała Unię Leszno. A wiesz też, że za chwilę będzie Speedway Grand Prix?
Wiem, Toruń.
Toruń. Całkiem dużo wie ta dziewczyna.
Przygotowałam się dzisiaj. <laughs>
Przygotowała się, jest przygotowana, a my tylko powiemy, że Krzysztof Kasprzak będzie walczył o tytuł wicemistrza świata, a może nawet o mistrza, jeżeli nie pójdzie liderowi. To będą najprawdopodobniej ostatnie zawody na toruńskiej motoarenie, przynajmniej na najbliższe 12 miesięcy. Straci ona bowiem prawo do finałowych zawodów. Nie wiadomo również, czy w ogóle pojawią się na motoarenie najlepsi żużlowcy świata w przyszłym sezonie. W Toruniu odbędą się ostatnie tegoroczne zawody Speedway Grand Prix. Liderem i faworytem jest Amerykanin Greg Hancock, mający 12 punktów przewagi nad Krzysztofem Kasprzakiem. Polak będzie walczył o medal z Tajem Woffindenem, Matejem Żagarem i Nikim Pedersenem. Inni zawodnicy rywalizujący na dwóch kółkach skakali w miniony weekend w Kolonii w Niemczech, na tymczasowo utworzonej arenie, gdzie na co dzień grają hokeiści Kolonii Sharks. Zawody Night of Jumps wygrał Hiszpan Michael Melero przed Australijczykiem Robem Adelbergiem i Dawidem Rinaldo z Francji. Na żywo zawody obserwowało ponad 8 tysięcy widzów, żywo reagujący na pokazy motocyklistów. No dobrze, pytałem o to twoje prawo jazdy. Wiem, że masz, rzadko jeździsz i takich cudeniek, jakie robili ci panowie w powietrzu, skakali, to nie.
Wiesz co, może tak. 2 razy, tak? Pierwszy i ostatni.
To nie próbuj, naprawdę.
Okej.
Póki co dziękujemy za dzisiejsze wydanie newsów w wroooom TV. Oczywiście zachęcamy do lajkowania.
Tak, lajkujcie nas. Please.
Na Facebooku znajdziecie nas tu?
<laughs>
Tu? Gdzie?
No tu, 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 tak? Gdziekolwiek wstawisz.
Dobra, tu gdzieś będzie. Tak jest, ok? I oczywiście zachęcamy do subskrybowania naszego kanału na YouTubie wroooom TV. Bardzo, bardzo dziękujemy z góry.
<laughs> Tutaj musisz wpasować.
Tutaj będzie właśnie, wroooom TV.
<laughs>
Do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.
Bartek Musiał.
Magda Wilk.
Pa!
Ciao. Nie, bo <laughs> ciao. Nie ten znak! <laughs> Nie do końca, może w przyszłości, jak skończę z czterema kółkami, albo będzie mnie budżetowo.
Słuchaj, byłem na imprezie Gymkhany. Mistrzostwo, naprawdę świetnie zrobione, wspaniali ludzie. O tym też możecie się przekonać na naszym kanale, ale ja chciałem zapytać jeszcze o inne dwa kółka. Żużel. Mówi ci coś takiego?
<laughs> Mówi, byłam dwa razy na zawodach żużlowych, raz w Niemczech, raz w Czechach, ani razu w Polsce.
Mhm. Mhm.
Kilka nazwisk jestem w stanie wymienić, ale nie każ mi. <laughs>
Dobra, nie będę ci kazał w takim razie.